Kapituła Gdyńskiej Nagrody Dramaturgicznej w składzie Justyna Jaworska, Jacek Kopciński, Grzegorz Niziołek, Dorota Sajewska, Jerzy Stuhr przewodniczący na posiedzeniu w dniu dwudziestego ósmego maja dwa tysiące szesnastego roku nagrodę główną tegorocznej edycji Gdyńskiej Nagrody Dramaturgicznej w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych postanowiła przyznać Jolancie Janiczak za sztukę Sprawa Gorgonowej. To jest jeszcze nie koniec. Panie prezydencie, panie prezydencie, proszę pozwolić mi o, o jeszcze dokończenie krótkiej laudacji tego utworu. Sprawa Gorgonowej zwraca uwagę oryginalną konstrukcją dramaturgiczno-językową i ukazuje, w jaki sposób wielkie wydarzenie medialne mogą przysłonić niebezpieczeństwa aktualnej polityki. Serdecznie pani gratuluję. Myślę, że e, e, złote elementy pani kostiumu, makijażu również jakby zwracają uwagę.
Bardzo chciałam bardzo podziękować jury, że zwróciło uwagę na moje pisanie. Zwłaszcza jestem wzruszona, że dostaję to od was, no bo jakby jako dziecko, znaczy cenię waszą pracę i jako dziecko się nieraz nią inspirowałam. Y, wszystkich właśnie tutaj e, jurorów. Też dziękuję tak jakby prywatnie rodzicom i mojemu bratu, no i Wiktorowi, że znosi wszystkie moje kryzysy i wszystkim, e, którzy mi pomagają, teatrom i tak dalej, i życzę miłego wieczoru.
Pani.
Jury, będąc pod wrażeniem ogromnej siły oddziaływania na emocje widowni, postanowiło przyznać nagrodę główną festiwalu twórcom i zespołowi aktorskiemu przejmującego, pełnego pasji widowiska, które charakteryzuje się wyrafinowaną grą z teatralną tradycją oraz autorską formą.
W ocenie jury najlepszym przedstawieniem festiwalu R@Port dwa tysiące szesnaście jest spektakl Agaty Dudy-Gracz pod tytułem Kumernis. Teraz jeszcze dubel dla telewizji, bo tytuł jest dłuższy, proszę Państwa. Jest spektakl Agaty Dudy-Gracz pod tytułem Kumernis, czyli o tym, jak świętej panience broda rosła, z Teatru Muzycznego imienia Danuty Baduszkowej w Gdyni.
Agaty z nami nie ma, ale przysłała list i bardzo prosiła o odczytanie tego listu, co niniejszym czynię. Drodzy Państwo, składam ten krótki list wraz z prośbą o jego odczytanie. Słowo dziękuję mieści w sobie wiele najróżniejszych uczuć i zastępuje wszystko to, o czym mówić się wstydzimy, i każde dziękuję jest inne. To moje z Krakowa mailem wysłane jest bałaganem stanów euforycznych. Bo to i radość piskliwa, i potrzeba wyściskania pana Jacka Sieradzkiego <laughs> oraz każdego jurora z osobna za to, że taką nam siłę dali. I teraz to my, panienkę świętą Kumernis, z jeszcze większym zapałem będziemy krzyżować. I strach, żeby sprostać i nie zawieść i zasłużyć na to piękne wyróżnienie, no i niedowierzanie, że to <laughs> naprawdę o naszą Kumernis chodzi. Bardzo bym tam z wami wszystkimi chciała być i razem z moim zespołem wspaniałym wam dziękować, ale że z faktami dyskutować nie potrafię, to owe fakty bezdyskusyjnie zatrzymały mnie w Krakowie. Dziękuję zatem listownie, dziękuję i bardzo się cieszę, bo ta nasza Kumernis to dziecko wielkiej miłości.